Twój ojciec alkoholik, kurwa, twój ojciec alkoholik!
Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Wypijemy pół litra, zaśniemy pod stół. Waszym zdaniem wygrałem tą bitwę?
Zdecydowanie.
Widzicie? O jury mnie oszukało.
Dziewczyny są przed kamerą, dlatego tak mówią.
Tak. Czy twoim zdaniem wygrałem tą bitwę?
Moim?
Tak. I co? I kto ma rację, jury? Bang! Takie kabanosy się zesrają, kurwa. Takie kabanosy, o.
Gun Talk Music.
A co tam jest?
Witam cię serdecznie, mikserze.
Siemano, cześć, miło mi.
Widziałem twoje filmy na YouTubie, że nagrywasz bardzo, o tematyce freestyle'owej.
Tak jest. Tak jest.
Ostatnio wypowiadałeś się, że nie będziesz brał udziału w bitwach.
Tak jest.
Czym to jest spowodowane? Mógłbyś tak pokrótce wyjaśnić, bo nie wszyscy widzieli?
Pokrótce. Freestyle jest takim polem, taką działalnością, taką aktywnością, że szkoda byłoby używać tego tylko do bitew. To jest tak jak prom kosmiczny, który masz i latasz nim po podwórku.
Rozumiem.
Bitwy są kozackie, no ale czemu by nie używać do innych jakby dziedzin, nie?
Pytanie.
Poddziedzin.
Rozumiem. Czy polecasz młodym adeptom freestylu jakiś sposób na trenowanie?
Tak, polecam. Jakby nie wywyższać się, czuć, że zawsze ma się dużo do pracy i dużo, dużo wiary w siebie i nie bać się słuchać innych gatunków muzyki i nie bać się czytać.
Ty chyba kiedyś na wywiadzie mi powiedziałeś, że ty otwierasz książkę i jakieś cytujesz z niej jakieś rzeczy, czy słownik bodajże i jakieś rymujesz do niego słowa?
I wiesz co, nie trenuję freestyle i po prostu robię to tak dla.
Aha, tak po prostu. A skąd się wzięła twoja zajawka? Jak zacząłeś swoją przygodę z tym?
O mordo, ja się wychowałem tu w Częstochowie na Parkitce, to było mocno, mocno osiedle skojarzone z hip-hopem, z rapem. No i mój starszy brat miał kasety bezpośrednio od chłopaków z Paktofoniki i po prostu no, siłą rzeczy.
A można od ciebie jakąś płytę będzie usłyszeć, czy raczej nie idziesz w kierunku rapu?
Będzie można. Już jedna płyta wydana w Hemp Records, nie wiem, czy jeszcze jest jakiś egzemplarz.
Jak się nazywa ta płyta?
Świat jako wola i przedstawienie.
Świat jako wola i przedstawienie, polecamy serdecznie.
I szykuje się druga płyta.
Jak się będzie ta płyta nazywała?
Jeszcze nie mogę powiedzieć.
Jeszcze nie możesz. A w jakich klimatach możesz zdradzić?
Wow, powiem tylko, że będzie nie do porównania z niczym, co wychodzi w polskim rapie obecnie.
Aha, a czym się inspirowałeś nagrywając ten materiał?
Myślę, że kurczę, jakimiś wewnętrznymi przeżyciami, stricte osobistymi, takimi odbijałem od głównego mainstreamu, bo nie mam na to czasu. Troszeczkę muzyką śpiewaną, nazwijmy to tak. Nawet balladową czasami. I Nowym Testamentem.
Nowym Testamentem? Czy jesteś mocno wierzący?
Tak jest. Jestem chrześcijaninem, nie katolikiem.
A to zawsze jesteś wierzący, czy to się jakoś, to przemiana była jakaś wewnętrzna, taka długa?
Wiesz co, rok ponad już 2 lata temu prawie umarłem i to mi dało... Nie chodzi o to, że się bałem, znaczy bałem się śmierci, tu nie chodzi o to, że się wystraszyłem i teraz o, będę wierzył, tylko po prostu zobaczyłem, jak nisko dusza może upaść, nie? I to nie są jaja.
Nie, ja rozumiem, ja też w sumie miałem taki okres w swoim życiu, że nisko upadłem i od tego momentu jak moje życie się zmieniło diametralnie.
Mhm.
Nie doszedłem jeszcze do tego momentu, w którym wierzę w Boga, ale na pewno stałem się inny i starałem się być dobrym człowiekiem, dobrą osobą i szerzyć dobro, jakby to ci powiedzieć, jeśli rozumiesz, co mi chodzi.
Dobry wstęp.
Dobry wstęp do wierzenia?
Tak mi się wydaje, bo samo dobro nie wystarczy oczywiście, bo to jest dłuższy temat.
Chodzi o łaskę. Łaska jest najważniejsza.
Łaska jest najważniejsza, a co masz na myśli, jeśli tak pokrótce?
Mhm. Mam na myśli to, że jeżeli przyznasz się do tego, że jesteś grzesznikiem i uwierzysz w słowo Jezusa Chrystusa, nie księdza, to dostąpisz łaski, a jak rozumiesz, do łaski nie możesz nic dodać. To nie jest tak, że teraz będę dobry. Sąd, jeżeli jest wobec ciebie łaskawy, to nawet ze względu na twoje złe czyny mówi ci: okej, na luzie, odpuścimy ci, mordo. I nieważne, czy teraz będziesz podlewał kwiatki i przeprowadzał staruszki. Łaska polega na tym, że nie możesz jej powiększyć.
No tak.
Na tym polega łaska, ale to polecam Nowy Testament.
Ja bym chciał, żeby tak działały polskie sądy de facto. Ale tak niestety nie do końca zawsze jest, wiesz jak to jest.
Jasne, jasne.
No, dziękuję ci bardzo, Mikserze.
Jasne, mordo, Logos reprezentuj świadomie.
Fajnie, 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 że wpadłeś, zajebiście. Jak twój kanał się nazywa jeszcze raz?
Mikser Freestyle, badajcie.
Mikser Freestyle, sprawdzajcie, ma więcej subów, także dobry materiał.
Ej, dobra mordo.
<laughs> Dzięki, Mikserze, zajebiście.
Dzięki, dzięki wielkie.
Dzięki, super. Mają tu generalnie niezły czołg, a ta scena to jest niezły czołg. Witamy serdecznie tutaj piękną ekipę, przyjechali do nas. Czy wy kojarzycie tego pana? O to jest pytanie.
Czy mnie kojarzycie? Na pewno.
Czy kojarzycie go? Napiszcie w komentarzach, skąd go kojarzycie.
Szymon Pukało z Będzina.
Szymon Pukało z Będzina i to wystarczy i suka się wypina już w tej chwili, już nie ma.
Zawsze pijany? Ja sobie tak tu gram. Jesteś tak najebany, że jego życie to seria AA. I wbijam, a jak ty strzelasz, ziomuś, to tak słaby gole, że panna cię wystawia do rogu.
Nigdy na trzeźwo.
Nigdy.
Rech free, ta reklama mogła być twoja.
Ale nie będzie.
Asty w namiocie, kurwa. Essa!
Będzie.
Rap na namiot, kurwa.
Rap na namiot, rap na namiot, nowy podcast muzyczny, sprawdzajcie.
Wjechałeś tutaj naprawdę na grubo, dzisiaj jestem pozytywnie zaskoczony, bardzo się cieszę, jestem prowadzącym, mogę wymieniać swoje poglądy, mogę. Pierwszy raz.
Pukusiu, co ty miałeś za spinę tam ostatnio z takimi freestyle'owcami?
Z jakimi?
No jest, ze wszystkimi.
Ci z Poznania?
No ci z Poznania, o co chodzi?
A to są freestyle'owcy? Robiący wow młodzi chłopcy. Żartuję, są!
Zażegnana spina z Poznaniem Pukusia, także nie będzie żadnych dalszych walk, ani kurwa konkurencji, także spokojnie.
Wódka nie wleci.
Dopóki wódka nie wleci.
Jaki kurwa spuku, to będzie hit. Niby młoda krew, ale ma hit. I taka prawda, jadę sobie z bitem ewidentnie, wpadam na bajka, kurwo mam lirykę. Jedna ta chwila trafiłem na debila, kurwo pierdolona jak z buku, to ty kurwa nawijasz.
Może przejdę. Może przejdzie. A ty, Szymuś, jak tam elimki? Dobrze, rozstawieni jesteśmy.
Nie był rozstawiony!
Fejmy, piątka.
Od kiedy rozmawialiśmy ostatni raz, nie zmieniło się kompletnie nic.
Ale wygrałeś ostatnim razem.
Tak.
Jakie to uczucie wygrać WBW? Eliminację.
Słabe, nie chciałem, wiesz.
Nie chciałeś wygrać?
Nie.
Zupełnie.
No jak każdy, kurwa, kto jedzie na bitwę, ja przecież dla zajawki jeżdżę, nie?
Ale... No ta. Nie, idziesz i mówisz, pierdolę, nie wygram, nie rozjebę ich, nie?
Dzień dobry.
Witam.
Siema, Koro.
Witamy serdecznie. I co?
Spartiak, ty mnie nie poznałeś, kurwa.
Tak, nie poznałem cię, bo nie widziałem cię, kurwa, z 2 lata.
Nie poznałeś go? Elo. 2 lata.
Od akcji z bekonem cię nie widziałem.
No. O. Siemko, cześć, witam serdecznie. Cześć. Sorry.
Podpalisz włos.
Cześć! Siostra Rybsona to jest. Witamy serdecznie siostrę Rybsona, ale się ładnie ubrałaś dzisiaj.
Dziękuję.
Pięknie. Słyszałem, siostro Rybsona droga, że prowadzisz relacje z bitew freestyle'owych na Instagramie.
Prowadzę.
Jaki to jest Instagram? Gdzie to można zobaczyć?
Siostra Rybsona, Instagram, zapraszam.
Siostra Rybsona, Instagram, zapraszam. I jak podoba ci się ta dzisiejsza bitwa nasza?
Na razie średnio.
Średnio, no.
Jestem zdziwiona, że jesteś rozstawiony.
Jestem zdziwiony, że Koro przez Elimki przeszedł. <laughs> Pik, pik. A gdzie jest Rybson, słynny freestyle'owiec?
W Warszawie pracuję.
A jako kto? Makler, broker giełdowy? Z tego co słyszałem? Coś takiego?
Nie wiem, spytaj jego.
Spytam jego, Rybsonie, czemu cię tu dzisiaj z nami nie ma? O co chodzi, co? Pozdrawiamy serdecznie. Siemano.
Elo.
Zapraszamy was na nowy odcinek podcastu Rap na blat, skurwysyny, Essa.
Essa.
Rap na blat, no.
Powiedz mi, sądzisz, że to ma przyszłość ten rap na blat?
Chuj.
Tak? Podoba ci się forma? Zajebiście, fajnie, cieszę, że się podoba.
Kurwa, jakby osoby zarządzające tym mi się średnio.
<laughs> No chujowe są.
Ekipa do wymiany, ale koncept jest dobry.
Ekipa do wymiany.
Oprócz tego to chciała mi zrobić kopytka. Ja pierdolę, co za cep. Ja też mu dałem kopyto, kurwa na łeb. I w sumie wiesz, tak się pijam i mówię tutaj siema i nic do powiedzenia, ta pizda już nie ma.
Siema, Milanie.
Wiecie, jakie są korki z Łodzi do Częstochowy?
Wiecie, ile się jedzie?
Siema. Jechałem dłużej niż z Łodzi do Ozorkowa.
Co tam u ciebie, Milanie, dzisiaj? Jak forma?
No dobrze, nie wiem, ja nigdy nie mówię, żeby nie zapeszać.
Ale ostatnio ci dobrze szło i fajnie. Poradziłeś sobie tam na tej bitwie, co Wini organizował.
Na rabatu, no ale to nie freestyle.
Ale to było, wiesz, też fajnie było bardzo. Progresujesz mocno.
Eta.
Kiedyś walczyliśmy w Łodzi, to było troszkę słabiej, a teraz jest zajebiście.
Przeciętnie. To jest rap na blat. To jest wstęp do rap na blatu.
To jest rap na blat, skurwysyny.
Kałach powiedz wszystkim, że te posypane kreski w kurwa w tym podcaście rap na blat to cukier.
To wszystko jest cukier, ta, to jest cukier, cukier by...
Bo to jest cukier, potwierdzam, sprawdzałem.
To jest cukier, chcesz trochę cukru? Chcesz trochę cukru, chłopaku?
Ja nie słodzę.
Nie słodzisz, nie?
Podchudzam się.
A, to dobrze. Siema, to jest profesjonalny youtuber.
Vlog we vlogu!
To jest prosty dramat, jak są sportowe, to są po kostkę, kurwa, brata nie do kolana, nieważne co z tym zrobię, na takie to wzrasta tutaj popyt, no bo na pewno możesz się kupić wchodząc do obory, nieważne w sumie bez przesad.
Yo.
Jak masz sportowe gumowce, na pewno masz na wsi, kurwa, krowy w dresach, rekonesans, się dresach,
Pawełku, jak tam freestyle miksera?
to polega tak to zrobię, ktoś powiedział bykowina,
Bardzo fajnie, jak zawsze, wszystko płynie, wszystko jest sensem zachowane.
Wszystko płynie, wszystko płynie, wszystko.
Fajnie, że jest miejsce na taki freestyle.
Fajnie, bardzo, pokojowy freestyle, bardzo dobra koncepcja. Obraża go za plecami.
Ja sobie zobaczę, co tam się nagrało.
No i będzie.
Zobacz sobie, ty chuju jebany, co się nagrało. Zobaczę.
Szymon pukało, wyjebało go.
Dałem subskrybera i będę to widział.
Będzie to widział. A wy daliście suba?
Ja też dam suba, też dam suba i go zajebę normalnie.
I dzwoneczek.
I dzwoneczek.
I dzwoneczek. Jak się podoba bitwa, mordeczko?
Słabo, wiesz, w sensie Szkoda, że nie nawijałeś w Elimkach, bo tam się najlepiej idzie.
No tak, w Elimkach mi zawsze najlepiej szło, później już odpadałem zawsze, tak? Tak dzisiaj będzie?
No naprawdę, to była mocna, mocna, treściwa walka. 2-1 wygrywa Kałach!
Liczyłem na jakiś podcast na scenie, wiesz.
Na scenie jakiś podmiotowy.
Nie mam belwederów na barze, niestety.
Nie ma, nie ma alkoholu, dzisiaj nie pijemy. Kacper, jak ci dzisiaj poszło?
Zajebiście, no myślę, że ewidentnie jestem w top jedynce. Oprócz mnie jeszcze jestem ja, więc myślę, że będę miał z kim walczyć.
Ja i mój brzuch, jest nas kurwa dwóch. No tak można, tak trzeba żyć właśnie.
Gramy sobie porno, ty jebany przygłupie. Będzie zagłębie dla kutasów w twojej dupie. To jest proste, cztery to są wersy cztery. Twoja panna dalej ze mną liczy na szybki numerek. To jest piękne, ja lecę z wersem na pętlę. Jebana kurwa robi pod 0700. Jadę sobie teraz punchline chujowy. 997 twój numer domowy. Jadę sobie tutaj bragę dla chama. Znów nie odrobił domowego zadania.
Dziewczyny, czy waszym zdaniem wygrałem tą bitwę?
Zdecydowanie.
Widzicie? O jury mnie oszukało.
Dziewczyny są przed kamerą, dlatego tak mówią.
Tak. Czy twoim zdaniem wygrałem tą bitwę?
Moim?
Tak. I co? I kto ma rację jury? Bang!